Deklarując, przepraszam, że tak powiem, coś tu się wyciszyło, jakaś straszna przerwa była, ale widzę, że tutaj piszecie, że nic nie słychać. Napiszcie, czy nic nie słychać od początku, czy od któregoś momentu, to ja to szybciutko, szybciutko, jak najszybciej powtórzę w, w trzy minuty. Obiecuję, nie będę was zadręczał. To jakieś problemy z siecią były niestety. Przepraszam, ale no... Piotr, napisz, czy, czy było coś słychać od początku, czy, czy, czy nie. No okej. Dobrze, to ja dokończę te myśli odnośnie, jeżeli już słychać, jeżeli, jeżeli pozwolicie, dokończę, zacznę od tego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a do tego sprawozdania wróci, wrócę jeszcze szybciusieńko pod koniec. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, no widzicie, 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 co się dzieje na zewnątrz. Nie wiemy, co z wyborami. Zarząd Główny nie wypracował jeszcze decyzji co do wyborów. Czekamy na to wszystko. Dodatkowo mamy w zawieszeniu, w zawieszeniu prezesa Okręgu Mazowieckiego. No, trwa dyskusja na temat przyszłości P Z W i tutaj wszyscy twierdzą, że zgodnie ze statutem te wybory muszą się odbyć, musi się odbyć kampania, muszą się odbyć zebrania w kołach, zjazdy okręgowe, kiedy nie wiadomo, no, rządzi nami zaraza, jak widać na razie. Przypomnę tylko, że składki można wnosić elektronicznie. Skarbnik obiecał, Grzegorz, że od dziewiętnastego stycznia, od wtorku będzie pełnił dyżury od czternastej do szesnastej, od czternastej do szesnastej, tak. Natomiast, natomiast jeżeli będzie takie zapotrzebowanie, to oczywiście zarówno w lutym, marcu i w kwietniu te dyżury będą częstsze, będzie ich, będą dłuższe również po południu. Przypominam, że z równym skutkiem można te składki wnosić, można wnosić elektronicznie na platformie Okręgu Mazowieckiego. Dlatego no, zachęcam do tego, żeby nie narażać naszego skarbnika.
Ferie, które właśnie się kończą w tym tygodniu, odbywały się webinaria dla dzieci i młodzieży. W sumie sześć osób brało w tym udział. Odbyły się cztery takie webinaria na platformie M S Teams. Jak widać, bestia ze wschodu pomrukuje, robi się dosyć, dosyć zimno, dlatego też miał być live w, w weekend, ale jest dzisiaj, dlatego że jest spora szansa już na lód w ten weekend, dlatego, dlatego robimy go wcześniej, znaczy ja robię go wcześniej. Na dzień dzisiejszy nie mamy możliwości organizacji czegokolwiek. No czekamy, czekamy z utęsknieniem, aż coś się wyjaśni. Maraton, maraton Leszcz Narwi planujemy na dziewiętnasty dwudziestego czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jak wiecie, na platformach społecznościowych różnych trwają dyskusje na temat przyszłości Polskiego Związku Wędkarskiego. Zdania są różne, nawet skrajnie różne. Problem polega na tym, że w mojej ocenie oczywiście, to też jest zdanie w dyskusji, że podchodzimy do tego zbyt instytucjonalnie. Tutaj są głosy, że to jest straszny postkomunistyczny trup, którego się trzeba najszybciej pozbyć. No moi drodzy, nie, nie, P Z W to my, to ja, ty, ojciec, dziadek, brat, wędkarze, po prostu. Tutaj, że być może, a nawet, a nawet w większości jesteśmy o tym przekonani, że nie mamy takich przedstawicieli czy działaczy, jak byśmy sobie wymarzyli, ale to poniekąd też nasza wina, no niestety takich sobie wybraliśmy, wybraliście, wyhodowaliśmy sobie ich na własnej piersi. I co z tym zrobić? No, że warto uczestniczyć w wyborach, to myślę, że nikogo nie trzeba już przekonywać. Wystarczy popatrzeć przez okno i pomyśleć. Zawsze są jakieś mniejsze, większe, ważne, ważniejsze wybory, no ale trzeba, trzeba na nie chodzić, no nie można sobie tego odpuścić. Trzeba pójść, oddać głos, wyrazić myśl, za, zabrać głos w, w dyskusji, póki można. Nie można tego zrobić w sposób internetowy, póki co. W internecie mamy róż, mnóstwo doradców, wspaniałych doradców, pomysłodawców, wizjonerów, tylko jakoś ciężko prze, prze, przekuć to w jakiś realny byt.
Osiem gwiazdek, z tego trzy, trzy ostatnie to P Z W, tak jak się często widzi i słyszy na, pod różnymi wpisami jako, jako komentarze. No dobrze, tylko co dalej, tak? Trzeba sobie na to odpowiedzieć. Koleżanki i koledzy, przepraszam za te trudności techniczne, które były na początku. Oczywiście chciałbym powiedzieć jeszcze, że szukamy osób chętnych do społecznej pracy w kole, do organizacji zarówno sportu, jak i w, no przede wszystkim sportu, pomocy w szkółce dla, dla szkółki wędkarskiej, we, we, instruktorów do szkółki wędkarskiej i tak dalej. Te osoby, które oglądają czy oglądały na żywo, tak jak mówię, przepraszam za, za ten bezgłos. Spróbuję ustalić, co to się działo. Natomiast na potrzeby później takiego filmiku, który z tej transmisji na żywo postaram się sklecić, powtórzę w skrócie i szybciutko to sprawozdanie za rok dwa tysiące dwudziesty. Otóż zgodnie z, z tym, do czego zobowiązał mnie zarząd koła, takie sprawozdanie starałem się przedstawić. Truizmem by było powiedzieć, że ten rok był ciężki, ale był. Z, pier- z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku wszedł nowy regulamin amatorskiego połowu ryb. Miało być lepiej, wyszło jak zwykle. Zarząd koła od pierwszego stycznia pracował w niezmienionym tym siedmioosobowym składzie. Ze względu na pilność różnych spraw to spoty- spotykaliśmy się w styczniu dwa razy, w lutym odbyło się zebranie sprawozdawcze, tylko przypomnę, że dyskutowaliśmy nad tym, żeby przenieść zebranie na styczeń z tego tradycyjnego terminu lutowego, po to, żeby nie wbijać się w ferie. To była taka odpowiedź, w, ukłon w stronę młodszych wędkarzy, które mają, którzy mają młodsze dzieci i chcieliby wyjeżdżać na ferie, nie rezygnując z życia w kole. W roku dwa tysiące dziewiętnastym uzyskaliśmy czterdzieści cztery punkty z działalności, co się równa czterdziestu czterem procentom odpisu od sprzedanych składek. W roku dwutysięcznym, czyli za rok dwutysięczny, również otrzymamy te czterdzieści cztery procent, bo decyzją zarządu Okręgu Mazowieckiego zostało to Ta punktacja została utrzymana na niezmienionym poziomie. W lutym jeszcze, za, zaraz po zebraniu, ruszyły ta, ruszyło spotkanie organizacyjne nowego naboru szkółki. Później planowaliśmy razem ze szkółką Młodzi sto przy kole Bistyp zajęcia nad Bukiem w marcu i e, później w kwietniu i czerwcu, natomiast no dwudziestego marca ogłoszono lockdown. W marcu rzutem na taśmę udało się nam w jakiejś ciszy i spokoju obejść siedemdziesięciolecie P Z W. Trzymaliśmy nawet takie ładne medale pamiątkowe jubileuszego, jubileuszowe z siedemdziesięciolecia okręgu mazowieckiego P Z W. Te medale są przeznaczone dla najbardziej zasłużonych członków naszego koła i przy najbliższej jakiejś większej okazji postaramy się je wręczyć. W marcu w odpowiedzi na tenże lockdown i sytuację ruszyła akcja naszej szkółki Cierniki przeciw nudzie, czyli takie pierwsze e-zajęcia dla dzieci. No, frekwencja była mała, bo wszyscy ciągle wychodzili z podziwu, jak to się mogło stać i jak do tego doszło, że mamy naukę zdalną i inne rzeczy. No i przypomnę, że w kwietniu e, przy okazji zamknięcia lasów e, ograniczono nam, a w zasadzie zawieszono amatorski połów ryb, no i musieliśmy zejść do podziemia. E, tak ten kwiecień jakoś przetrwaliśmy. Na początku maja zaczęły chodzić słuchy, jak pamiętacie, że będą poluzowane te obostrzenia, w związku z tym przygotowywaliśmy się do otwarcia stanic naszych. One ruszyły w czerwcu, w zasadzie w drugiej połowie maja. Od czerwca ruszyły takie zajęcia projektu Feeder Fever, czyli zajęcia feederowe dla, dla wszystkich, którzy chcieli. No, zainteresowanie było spore. Szkółka wznowiła treningi w grupie kadetów w, w U piętnaście i grupa U dwadzieścia trenowała. dwudziestego pierwszego czerwca udało nam się przeprowadzić ze szkółką Młodzi sto razem w Załbicach nad Rządzą zajęcia faktycznie nad wodą dla, dla dzieciaków. Też frekwencja była dość duża, relacje zresztą pewnie widzieliście. W czerwcu przeprowadziliśmy te zawody maraton wędkarski Leszcz Narwi w ostrym, co prawda, reżimie sanitarnym, ale udało się, nikt nie zachorował. Potem już, jak wiemy, wirus był w odwrocie, nic się nie działo, już nie musieliśmy się bać i tak dalej. We wrześniu na chwileczkę powróciły zajęcia Feeder Fever i znów wszystko pozostaje zamknięte do dnia dzisiejszego. W październiku takim rzutem na taśmę W czteroosobowej ekipie wybraliśmy się na, na, do Okręgu Gdańskiego na Redę. Ci, co się zdecydowali, nie żałują, jak sądzę. W grudniu dwa tysiące dwudziestego roku wybuchło zamieszanie, no zawieszono nam prezesa Okręgu Mazowieckiego. Huczy od plotek, ja nie chcę tego powtarzać, nie zajmuję się takimi rzeczami. Na stronie okręgu jest, jest list otwarty prezesa. Możecie to skonfrontować z tym, co się działo w Okręgu Mazowieckim, wyciągnąć sobie sami wnioski. Jeżeli chodzi o ochronę wód, no to grupa S S R jest, działa dosyć późno ze względu na to zamieszanie urzędnicze, przedłużyliśmy uprawnienia. Ze względu właśnie na COVID praktycznie zrezygnowaliśmy z takich tradycyjnych patroli, które, które, które zwykle prowadzimy. Ograniczyliśmy się do takich ekopatroli, do monitorowania stanu wód, do obserwacji z daleka. No, mieliśmy w zamiarze interweniować wtedy, kiedy byłyby jakieś naru-, na, na naruszenia takie, no nie wiem, jak to nazwać, ostentacyjne, czy jakieś takie grube wykroczenia. Natomiast postanowiliśmy nie stresować wędkarzy, którzy szukają odrobiny spokoju i oderwania od rzeczywistości tej covidowej. Działaliśmy na kanale Żerańskim, byliśmy na Wiśle, Wiśle, na, na Wiśle wiadomo, mieliśmy znowuż kontrolowano, niekontrolowany zrzut ścieków, czyli kolejną awarię z większą, mniejszą szkodą dla ekosystemu. Podjęliśmy również starania o rozszerzenie uprawnień na rzekę Bug i Rządzę w okolicy Kuligowa, to we współpracy z kołem sto mamy, chcieliśmy, poprosili nas o wsparcie, doświadczenie, ponieważ nasi strażnicy, niektórzy to już mają z dziesięcio bądź dłuższy letni staż, więc jakieś tam doświadczenie mamy. Chcieliśmy tą formującą się grupę tam wspomóc. Mamy rekordową dużą ilość egzaminów na kartę wędkarską. Ponad czterdzieści egzaminów w zeszłym roku. To cieszy, wędkarstwo robi się popularne. Mamy nadzieję, że to na ilość członków naszego koła się przełoży. Więc koleżanki i koledzy, no to w zasadzie tyle, co mogę powiedzieć. Finansowo jak na razie, mimo ponoszonych dużych kosztów związanych z wynajmem siedziby koła, około trzysta złotych miesięcznie od zaprzyjaźnionej uczelni, Także jakby ktoś miał jakieś pomysły na jakiś lokal tańszy, na jakąś świetlicę, gdzie moglibyśmy się przytulić, to zawsze to będzie mile widziane. I zmienimy sobie adres. No nie oczekuję, że to będzie za darmo, ale, ale, ale pewnie mniej, gdyż no, zarząd spotyka się tam raz na jakiś czas w miesiącu, raz w miesiącu, natomiast no, częściej odbywają się tam zajęcia szkółki czy czegokolwiek takiego, więc, więc no, ta siedziba jednak, jednak jest nam potrzebna. Jeszcze raz zachęcam do tego, żeby utrzymywać kontakt, że tak powiem, z nami działaczami. <laughs> Tutaj czasami, czasami zbieramy informacje, jeżeli nurtują Was jakieś pytania, to oczywiście staramy się z zarządem odpowiadać na to jak najszybciej. W zasadzie na większość wiadomości odpowiadam od razu, jak tylko do mnie trafią. Był to taki pomysł, żeby zebrać pytania od członków koła i posadzić prezesa przed kamerą i niech się tłumaczy. No z tego, co dotarło do mnie, to jakoś nie było takich specjalnych pytań. Na próbę zarząd, że tak powiem, zobligował mnie do na żywo przedstawienia takiego czegoś na kształt sprawozdania. Wiem, że były problemy techniczne na początku. Ci, co nie oglądali, ta transmisja pewnie się tam opublikuje. No i o ten niemy okres zostanie skrócona, albo z tego, co widziałem, to z trzydziesto paru minutowego wystąpienia około piętnastu osiemnastu minut było niemego, więc można sobie przewinąć ewentualnie. To, co, to, co straciliście, powtórzyłem na końcu, ale myślę, że następnym razem będzie lepiej. Tutaj zobowiązuję się do na bieżąco przekazywać informacje właśnie w formie takiego live'u, być może raz w miesiącu. Na razie zarząd nie może się zebrać ze względu na obostrzenia. No mamy za malutką tą siedzibę, poza tym zabronione jest spotykanie się więcej niż pięciu osób, w związku z tym, w związku z tym no, zastanawialiśmy się, kto by musiał stać za drzwiami i, i podsłuchiwać to, co zarząd obraduje. Więc na razie z tego zdecyd- z, z, zrezygnowaliśmy. Robimy to w formie, powiedzmy to, telekonferencji. Natomiast na razie takich pilnych spraw nie ma. No, z, na, z utęsknieniem czekamy na decyzję zarządu głównego i jak tylko zapadnie taka decyzja, że jest kampania, że robimy wybory, to oczywiście będziecie o tym zebraniu wiedzieli na tyle wcześniej, że będziecie sobie mogli zarezerwować jakiś termin. Mam nadzieję, że to nastąpi jak najszybciej. Poddacie ocenę, ocenie zarówno mnie, jak i zarząd. Uważam, że nie ma się czego, nie mamy się czego wstydzić. Robiliśmy, co mogliśmy. Uzyskiwaliśmy duże odpisy, które są bezpośrednio powiązane z działalnością. Szczycimy się działalnością dla młodzieży, szkółką wędkarską, działalnością charytatywną. Tutaj też pewnie widzieliście, że jak co roku gramy dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, pomagamy tym, na czym się znamy, czyli warsztaty metod wędkarskich różnego rodzaju dla dzieci, młodzieży, dla dorosłych. W zeszłym roku były to warsztaty muchowe, w tym roku rozszerzyliśmy ofertę. Staramy się, robimy jak możemy. Zachęcam do uczestnictwa w życiu koła, zachęcam do wpisywania propozycji tego, co byście chcieli, żeby się w tym kole odbywało. W szczególności jeżeli mamy nowych członków, którzy zainteresowani są zawodami, zainteresowani są sportem, zdrową rywalizacją na poziomie towarzyskim. Oczywiście piszcie, uwzględnimy to, jeżeli zbierze się taka grupka osób, która, która z, z, będzie chciała startować w zawodach, naprawdę nie ma żadnego problemu, żeby te zawody zorganizować. Mamy sędziego Sebastiana, z dwa lata temu skończył robić licencję, jest licencjonowanym sędzią wędkarskim w, w, w dyscyplinach wędkarskich, w związku z tym tutaj te za wszystkie zawody towarzyskie jak najbardziej mogą być, mogą być sędziowane na najwyższym poziomie, zgodnie z regulaminami rozgrywania takich zawodów. Jeszcze raz serdecznie zapraszam do działalności, do nastawień, do zmiany nastawienia. Nastawcie się na to, że pójdziecie na wybory, jak tylko będą one możliwe. To jest szansa na wszystkie zmiany, na których chcecie dokonać w naszym związku. Powtarzam, naszym związku. Tak jak mówiłem, P Z W to my, ja, ty, dziadek, brat, wujek, ciocia, wszyscy, którzy wędkują, których jest to pasja, którzy bardzo cieszą się z tego, że ten sposób rekreacji mogą, to i tą wspaniałą pasję mogą realizować i rozwijać. Dziękuję za uwagę tym, którzy oglądali. Mam nadzieję, że więcej osób obejrzy to już jako post na stronie koła. Jeszcze raz przepraszam za kłopoty techniczne na początku i mam nadzieję, że do zobaczenia już w lutym. Mam nadzieję, że będę miał Wam do przekazania lepsze i dużo więcej dobrych wiadomości. Dziękuję bardzo. No, pora taka, że wypada powiedzieć dobranoc. Dziękuję. Do zobaczenia nad wodą.